Małgorzata Parys, dzień dobry, zapraszam na program Gość Dnia. Dziś w studio jest z nami Edyta Rząsa, psychoterapeutka Centrum Formacji Rodziny w Lubinie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
10 października przypada Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Jest to okazja, aby porozmawiać o kondycji psychicznej Polaków, formach terapii i pomocy, jaką możemy uzyskać. Cały październik będzie przeprowadzana akcja pod nazwą Miesiąc Zdrowia Psychicznego, a w jej ramach można wziąć udział w bezpłatnych warsztatach, czy na przykład jakie właśnie atrakcje czekają nas w ramach tej akcji.
Jest to akcja zorganizowana w ramach programu przeciwdziałania depresji i profilaktyki zdrowia psychicznego, który rozpoczął się we wrześniu, z początkiem września tego roku.
Wykłady.
Program ten powstał jako owoc drugiego tygodnia walki z depresją, który mieliśmy w lutym. Natomiast Miesiąc Zdrowia Psychicznego jest właśnie częścią tego programu, jest organizowany przez cały miesiąc, czyli od 1 do 31 października. I w ramach tego miesiąca odbędą się 4 wykłady ze specjalistami zdrowia psychicznego. Pierwszy z nich już 13 października na temat wspierania w chorobie depresyjnej osoby bliskiej. Taki ma tytuł I że cię nie opuszczę nawet w depresji. Poprowadzi go dr Aleksandra Szkiełowicz z Wrocławia. Ponadto czekają nas wykłady na temat prób samobójczych nastolatków, przyczyn radzenia sobie z tym zjawiskiem. Poprowadzi go Anna Ślęczek pod koniec października i 23 października ksiądz Rafał Papich, również psychoterapeuta, gość, który również przyjeżdża z Polski na temat w ogóle nastolatków, depresji nastolatków, zaburzeń nastroju. Oprócz tego przez cały miesiąc już trwa rejestracja na bezpłatne konsultacje. Są to konsultacje udzielane przez 8 specjalistów. Są to specjaliści głównie terapeuci, psychoterapeuci, terapeuci uzależnień, terapeuci rodzinni, terapeuci par, psychoterapeuci indywidualni, doradcy rodzinni. Zatem są to konsultacje takie pierwsze, więc każdy, kto nigdy wcześniej nie korzystał z pomocy psychologicznej, terapeutycznej, albo zmaga się od dłuższego czasu z jakimś problemem i nie wie, jak go rozwiązać, a do tej pory jakoś nie miał okazji, żeby zgłosić się, bo na przykład rezygnował z przyczyn ekonomicznych z takiej konsultacji, czy też innych przyczyn, może po prostu się skorzystać, zarejestrować. Limit konsultacji oczywiście jest, jak to w każdym budżecie <laughs> bywa.
Konsultacje, a wykłady?
Konsultacji będzie 100, więc można się już rejestrować. Wykłady wyglądają w ten sposób, że każdy może się zapisać nawet spoza Zagłębia Miedziowego albo spoza Lubina i jeśli nie będzie mógł być obecny, to otrzyma dostęp do nagrania online.
Także warto korzystać, szczególnie w dobie pandemii. Czy odnotowuje się wzrost stanów depresyjnych, czy więcej osób zgłasza się po pomoc?
No, raporty ogólnopolskie, światowe pokazują, że pandemia pogorszyła znacznie zdrowie psychiczne. Większość osób, które w czasie izolacji nie miała dostatecznego wsparcia lub też doświadczyła utraty po prostu, no i konsekwencji wpływu pandemii na ich życie codzienne, społeczne czy też rodzinne, zawodowe. No ten nastrój obniżony odczuła na pewno. My w czasie drugiego tygodnia walki z depresją przeprowadzaliśmy ankietę, do której tutaj również wspólnie, pamiętam, zapraszałyśmy. Ta ankieta wykazała wyniki, które z jednej strony były przerażające, ale z drugiej strony dały konstruktywne wnioski do tego, żeby robić coś z tym dalej. Praktycznie co trzecia osoba, co druga, trzecia osoba wskazała, że w okresie od listopada do marca, czyli w okresie trzeciego lockdownu i trzeciej fali, odczuła obniżony nastrój trwający kilkanaście dni.
Lockdownu.
Większość osób, 60% mieszkańców Zagłębia Miedziowego odpowiedziało, że zdrowie psychiczne jest dla nich bardzo ważne. My uważamy, że zdrowie psychiczne jest naszym prawem i warto o nie dbać, warto je wspierać i warto nagłaśniać różnego typu akcjami i robić coś ku temu, aby osoby, które z różnych przyczyn nie podejmują leczenia, po prostu zaczęły to robić i miały możliwość przynajmniej właśnie skonsultowania się ze swoimi wątpliwościami, jeśli się zmagają z obniżonym nastrojem. Także tak, ten nastrój na pewno się pogorszył. Wiele osób odczuwa też różnego rodzaju objawy pokowidowe. Są to też objawy związane właśnie z psychiką człowieka, z układem nerwowym, tak? Mają osoby zaburzenia poznawcze, czy też inne trudności z aktywizacją, powrotem
Chorobie.
po chorobie.
Mhm. Jeżeli chodzi o depresję, jak rozpoznać depresję? Bo wiadomo, każdemu zdarza się gorszy dzień, gorszy nastrój. Kiedy Pojawiają się takie symptomy, które świadczą o tym, że to już jest depresja.
Depresja nie jest zjawiskiem homogenicznym, to znaczy to nie jest takie jednorodne, nie? Że po prostu jest czynnik i występuje depresja. To jest bardzo złożony proces, na który składa się wiele czynników. Podatność na depresję częściej jest u kobiet niż u mężczyzn, ale składają się na to i czynniki biologiczne, i negatywne wczesne życiowe doświadczenia, i sposoby myślenia, i strategie radzenia sobie ze stresem, styl życia, jaki prowadzimy, jakim funkcjonujemy, prawda? No bo jeśli popadamy na przykład w dużą ilość pracy, nie odpoczywamy, nie mamy jakieś trudności ze snem, no także różnego rodzaju zachowania społeczne, ale też to, jakie mamy wsparcie wokół też wpływa na to, no bo życie nie jest wolne od problemów, bólu, od stresujących sytuacji i właściwie dużo zależy od tego, jak o tym myślimy, jak sobie radzimy z tymi sytuacjami, a jeśli do tego dojdą to takie czynniki właśnie podatności na depresję biologiczne, czy też z wczesnych lat, czy też wydarzeń krytycznych, no, dużą dawką też taką podatnością, czynnikiem podatności na depresję jest właśnie ten sposób myślenia. Często my zniekształcamy świat. Osoby, które chorują na depresję, mają taką tendencję do raczej myślenia czarno-białego, negatywnego. My, zdrowi ludzie, znaczy wszyscy jesteśmy w umiarkowanym zdrowiu psychicznym. Zdrowe osoby mają raczej taki pogląd, troszkę falsyfikują pozytywnie swój świat, potrafią na przykład powiedzieć, że to czyjaś wina, albo nieważne, nie będę się tym przejmował, będzie dobrze. Natomiast osoby, które chorują na depresję, wszystko biorą do siebie, uważają, że sytuacja się nie zmieni, że w ogóle oceniają świat, siebie i ludzi z perspektywy samopoczucia, które mają tu i teraz. Podstawowe objawy depresji, no, można je oczywiście znaleźć w internecie. 5 objawów najważniejszych, które trwają około 14 dni, wskazuje na zaburzenie depresyjne o różnym nasileniu, umiarkowaniu. Najważniejsze z nich to są 3. Obniżony nastrój, utrzymujący się dłużej i powoduje, że nie mamy ochoty na pracę albo nie wykonujemy jakichś czynności, tracimy zainteresowanie tym, co dotychczas nam sprawiało radość lub przyjemność, i to jest ten drugi czynnik. Zaburzenia łaknienia również, czyli takie biologiczne, ogólna niechęć, poczucie bezradności, bezsilności, ogólne roztargnienie, osłabienie, negatywne myśli o siebie, nadmierne poczucie winy może się również pojawić, więc tych czynników, jak widać, i podatności na depresję jest dosyć sporo, nie jest to jednorodne, więc dlatego wymaga to zdiagnozowania. A na pewno takim czynnikiem, który wskazuje na depresję, są myśli samobójcze i myśli rezygnacyjne.
Czy osoba, która jest świadoma depresji, jest w stanie sobie sama pomóc bez osoby trzeciej, bez terapii? Czy są takie osoby, które jakoś sobie radzą, potrafią się zmotywować i wyjść z tego stanu? Czy jednak lepiej zgłosić się do specjalisty?
W zależności od tego, jak ten proces zachorowalności przebiega, no myślę, że pewnie są osoby, które podejmują takie ryzyko. Ja osobiście jednak zalecam leczenie i uważam, że każde zaburzenie nastroju czy poczucie nadmiernego lęku, czyli jeśli coś jest nadmierne, za dużo smutku w moim życiu, nic mnie nie cieszy, no to ja rozumiem, że strategią radzenia sobie też jest nie pójście do lekarza, czy też nie skonsultowanie się. Nie? To jest decyzja indywidualna. Natomiast ja generalnie zalecam leczenie i najlepsze leczenie to jest dwutorowe, farmakoterapia i psychoterapia. Jest udowodnione, że 6 sesji poznawczo-behawioralnych na przykład jest już przełożeniem na branie leków antydepresyjnych. Więc, ale zalecane jest leczenie dwutorowe.
Rozumiem. A jak można rozpoznać depresję u swoich bliskich? Czy takie osoby się maskują? Na przykład na co dzień są wesołe, a jednak wewnątrz przeżywają ten cały koszmar i nie jesteśmy w stanie tego rozpoznać na czas?
No myślę, że mamy do czynienia z czymś takim jak depresja ukryta, ale ona się pewnie będzie jakoś przejawiać jakimś rozdrażnionym nastrojem. No, jeśli widzimy u osoby bliskiej, że ona już nie wstaje, że nie wykonuje podstawowych obowiązków, że nagle nie ma chęci do pójścia do pracy, że nie chce brać udziału w czynnościach czy aktywnościach rodzinnych, które dotychczas sprawiały wszystkim radość, no to warto dowiedzieć się, czy coś jest nie tak, no nie? Depresja wzmaga ryzyko ataków zawału serca, chorób nowotworowych, wpływa też na związki. Stąd też ten temat podczas miesiąca zdrowia psychicznego właśnie, żeby osoby, żeby jak to zrobić, żeby osoby, które towarzyszą, nie decydowały się na opuszczenie, tylko umiały wspierać tą osobę, która akurat doświadcza epizodu depresyjnego i podczas tego wykładu myślę, że wiele informacji padnie.
Że nie puszczać. Myślę, że są to ważne tematy, szczególnie, że często takie osoby z zewnątrz mówią: wstań, przestań, wymyślasz sobie, dasz radę, weź się w garść, a to wcale nie pomaga w takiej chorobie.
No, ogarnie się na pewno nie wystarczy, no nie? I jeśli zauważamy tego typu, że już właśnie to myślenie pozytywne, no, że widzimy ten świat czarno-biało, no to powinno nam tu się zapalić tak pierwsza lampka, żeby może coś z tym zrobić, nie? No, ale czasami jest tak, że w takiej ciężkiej depresji naprawdę jest potrzebne jednak wsparcie osoby bliskiej, no bo te osoby, one już no, raczej już nie są aktywne zawodowo, nie? Już wtedy tracą Depresja wpływa na wiele, wiele takich obszarów życia człowieka, no nie? I wyklucza go społecznie. Średnio człowiek chorujący na depresję, taką jednobiegunową, opuszcza 30 do 60 dni w pracy, więc to jest dosyć sporo.
Dosyć sporo. A nieleczona depresja może prowadzić do prób samobójczych. Jeżeli chodzi o statystyki, są zatrważające. Odnotowano wzrost liczby samobójstw i prób samobójczych początkiem roku w porównaniu do ubiegłego roku.
Powiedzmy sobie wprost, no nie, że przyczyną zgonów u osób chorujących na depresję jest najczęściej samobójstwo. Nie? Około 15-20% osób chorujących na depresję popełnia samobójstwo, ponieważ właśnie ich objawem są myśli samobójcze i nieleczona depresja może właśnie, to jest taki dowód na to, że może prowadzić do śmierci. W związku z tym, jak zadajemy pytanie, czy warto się leczyć, czy nie, no to odpowiedź nasuwa się sama. To, że jest większy odsetek czy mniejszy, no nie wiem dokładnie, od czego to zależy. Nie sprawdzałam ostatnio tych statystyk, także wiemy tylko, mamy taką świadomość, że częściej po pomoc sięgają kobiety niż mężczyźni i też te statystyki mogą z tego wynikać, tak? Na pewno jest tak, że większość prób samobójczych tych zrealizowanych należy do płci męskiej, ale ja bym tego nie rozgraniczała. Depresja przebiega u każdego inaczej, no nie? I wpływ na to, czy ktoś popełni samobójstwo, czy nie, wynika z tego między innymi, że te myśli samobójcze się pojawiają, ale geneza przyczyn depresji jest po prostu dla każdego indywidualna.
Jest.
Tak jak mówiłam, no, co innego decyduje o podatności na depresję, nie?
Mhm. Mężczyzna nie prosi o pomoc. To hasło skandalicznej kampanii jednej z sieci sklepów odzieżowych, która została szeroko skrytykowana i komentowana w sposób negatywny. A czy takie stereotypy, czy powielanie tych stereotypów, chłopaki nie płaczą, mężczyźnie nie wypada prosić o pomoc, czy to właśnie nie odbija się w tych statystykach? Że to jednak mężczyźni rzadziej sięgają po tą pomoc? Bo może czują taki nacisk społeczeństwa, że po prostu nie wypada, mają być twardzi. Czy to ma jakiś wpływ na to?
No, na pewno różnego rodzaju przekonania wpływają na nasz sposób myślenia, ale czy determinują to, żeby nie chodzić? No, myślę, że przede wszystkim o tym, że każdy z nas ma swój system wsparcia. No, jeśli komuś to pomaga, że takie usłyszenie, nie, że dasz sobie radę, jeśli to komuś pomaga, no to wtedy on prawdopodobnie nie jest podatny na depresję, tak? To czy to wpływa na to, że ludzie nie podejmują? No może tak, no reklama i wpływ mediów tutaj i to, że jakoś w jakiś sposób wpływa się na wyobrażenie jakiegoś konkretnego życia perfekcyjnego, takiego idealnego, albo że no, Też będzie miało swoje odzwierciedlenie. No, akurat trudno mi się tutaj do tego jakoś konkretnie odnieść. Czy ta reklama, myślę, że jest jakoś to kontrowersyjne, ale czy ma wpływ bezpośredni na to, kto podejmuje, czy też nie podejmuje? Trudno powiedzieć.
Może nie sama reklama, ale ten stereotyp, że mężczyźni powinni być męscy, nie prosić o pomoc, być takimi przywódcami. Może to też właśnie blokuje ich, może wstydzą się po prostu poprosić o tą pomoc.
Wczesne nasze, podatność na depresję jest również wtedy, kiedy w wczesnym dzieciństwie nie mieliśmy wsparcia, nie mieliśmy pomocy, byliśmy jakoś presjonowani, w jakiś sposób krytykowani. U osób chorujących na depresję często pojawia się taka podatność, skłonność do perfekcjonizmu. Ona wynika z dużej krytyki. Ta krytyka występowała prawdopodobnie w dzieciństwie i był to prawdopodobnie sposób motywowania rodziców do tego, żeby dana osoba lepiej sobie radziła w życiu. No nie? Taki mieli sposób, no nie? I to nie ich wina, ktoś ich tego nauczył. Natomiast to, o czym teraz pani mówi, to no, na pewno większość tych poglądów na temat świata i siebie i tego, jak patrzymy na świat i jak siebie oceniamy, pochodzi stąd z rodziny pochodzenia, czyli tam, gdzie stanowił ten fundament, gdzie spotkaliśmy osoby znaczące. Także nauczycieli, także księży, także inne rówieśników, nie? W grupie rówieśniczej. Jeśli ktoś na przykładowo doświadczył odrzucenia rówieśniczego i nie dostał wsparcia odpowiedniego od rodziców, tylko był mówiony: weź się w garść, dasz sobie radę, no to prawdopodobnie jeśli to doświadczenie na nim wyryło jakieś piętno, ta podatność na zaburzenie nastroju będzie większa.
Czyli ważna jest też edukacja rodziców. Jak wychowywać dzieci, aby im nie zrobić krzywdy.
Ważna jest edukacja rodziców, ważne jest, żeby rozwijać swoje umiejętności rodzicielskie, ważna jest też edukacja nauczycieli w zakresie zaburzeń nastroju, ogólnie zaburzeń zachowania. Ważna jest też edukacja pracodawców pod względem tego, żeby nie wykluczali tych osób, które ze środowisk pracy, które chorują na różnego rodzaju zaburzenia psychiczne. No, praca jest taką częścią dla dorosłego człowieka, która determinuje jej poczucie wartości i samoocenę. W związku z tym bardzo często te osoby dobrze funkcjonują w pracy, ale na przykład mają jakiś kryzys małżeński, też się tak czasem zdarza. Ryzyko podatności na depresję dotyczy też osób, które żyją w konflikcie małżeńskim, ale mogą mieć sukcesy w pracy, więc jeśli nie spotka się w tym środowisku swoim pracowniczym ta osoba z akceptacją, no to wtedy jej wpływ tego braku akceptacji na pewno będzie większy na nasilenie się tego epizodu niż wtedy, gdyby dostał to wsparcie. A więc edukacja w zakresie zdrowia psychicznego, rozpoznawania depresji, rozpoznawania zaburzeń, no, radzenia sobie z nimi, jak wspierać, jak pomagać, jakich form korzystać, Nie chodzi o to, żeby pomóc, chodzi o to, żeby kogoś pokierować. No nie? Wiele rzeczy nie robimy dlatego, że nie wiemy. Tak? I warto wiedzieć, gdzie trafić, do kogo trafić i myślę, że tutaj też dzisiaj możemy o tym powiedzieć, z czego skorzystać w ramach programu. Nie?
I stąd akcje takie jak Miesiąc Zdrowia Psychicznego. Przypomnijmy, gdzie jeszcze możemy znaleźć informacje, jak się zapisać na warsztaty i wykłady.
Miesiąc Zdrowia Psychicznego. Najlepiej jest trafić na stronę www.kghm.com/depresja albo wejść na stronę Centrum Formacji Rodziny. Jest też umieszczona informacja w social mediach. Zatem szukamy po prostu wydarzenia Miesiąc Zdrowia Psychicznego lub strony małpka w depresji nie jesteś sam, wszystko łącznie pisane i tam są na bieżąco informacje podane, odnośniki i linki do zapisów, do rejestracji. Oprócz tego cały czas działają punkty profilaktyki zdrowia psychicznego. Mamy dwa punkty w Lubinie. Jeden jest Centrum Formacji Rodziny, drugi w stowarzyszeniu, prowadzone jest Stowarzyszenie PAX na osiedlu przy lesie. A ponadto działają też inne punkty na terenie Zagłębia Miedziowego i w Polkowicach, w Lubinie, w Głogowie, w Legnicy oraz punkt profilaktyki, punkt konsultacyjny w Chojnowie, więc można też skorzystać tam. W ramach akcji specjaliści czekają na osoby zainteresowane pomocą, konsultacją. Jeszcze są wolne miejsca, konsultacji, jak mówiłam, jest 100 i konsultacje zarówno są stacjonarne, jak i online w ramach Miesiąca Zdrowia Psychicznego.
Także zapraszamy wszystkich mieszkańców, którzy chcą skorzystać z bezpłatnej pomocy. Dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję.